Hej kochani, witam Was cieplutko na kanale Doriska dziewięćdziesiąt w kolejnym filmie ze zdrapkami. Dzisiaj przygotowałam dla Was zdrapki o łącznej wartości piętnastu złotych i mam trzy identyczne, a to jest właśnie super siódemka, w której w poprzednim odcinku udało mi się wygrać siedemdziesiąt siedem złotych. Pisaliście mi, że ona niedługo wychodzi ze sprzedaży, że chyba tylko do początku jakoś lutego, a ja postanowiłam, że właśnie zdrapię dzisiaj ich trochę więcej, z tego względu, że na początku lutego moja koleżanka jedzie do Polski, no i weźmie mi je, żeby po prostu je wymienić, bo no wiecie, jakby tu była wygrana dwa złote, to może i bym się nie przejęła, gdyby mi przepadło, no ale siedemdziesiąt siedem złotych to już taka e, większa kwota, więc trochę by było smutne, jakby przepadło. Więc tak, dzisiaj mamy trzy super siódemki, jedną szybką dziesiątkę, wielką czwórkę, no i WinGo, bo ich tam sporo mam, więc postanowiłam, że też je e, dorzucę. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, jakie zdrapki chcecie widzieć w kolejnym odcinku, a ja będę oczywiście je wybierać z moich zapasów. No i co kochani, jeśli jesteście ciekawi, czy dzisiaj mi się uda cokolwiek wygrać, czy dzisiaj szczęście mi dopisze, no to bardzo serdecznie zapraszam Was do mojego stołu. Tak kochani, komu się podobają moje odcinki, niech zostawi standardowo kciuka w górę, a kto chciałby być z moimi wszystkimi filmami na bieżąco, niech zasubskrybuje mój kanał, ten czerwony przycisk na dole ekranu, e, subskrybuj, aby dostawać powiadomienia o wszystkich moich filmach. No i oczywiście, żeby trafić do mojej youtuberkowej rodzinki, tutaj mamy e, szybkie dziesięć, no i musimy znaleźć trzy identyczne kwoty, dwa złote, złotóweczka i dyszka, więc wszystkie inne. Tutaj, co mi się wydaje, to tutaj nie ma pośrodku. No i został nam ostatni rządek. Czy będzie wygrana? Może złotóweczka, może dwa złote. Na razie mamy stówkę, więc inna. Druga stówka. No więc co, byśmy mieli tylko szansę na stówkę, więc raczej w to wątpię. A tutaj mamy dwójeczkę, więc w pierwszej zdrapce niestety się nie powiodło, wygranej nie ma. No i co, lecimy do tych naszych super siódemek. Zobaczymy, może i tym razem okażą się dla nas one szczęśliwe. No i tutaj przypomnę, że trzeba znaleźć siódemkę, aby wygrać przypisaną do niej kwotę, a niebieska siódemka podwaja nam wygraną. Szóstka, dziewiątka i piątka. W pierwszej zdrapce niestety się nie udało. Pierwsza super siódemka wędruje do śmietnika.
A jak będzie z drugą? Sprawdźmy, czy ukryje nam się gdzieś tutaj siódemka, dziewiątka, piątka, ósemka, szóstka, dwójka, trójka, no i niestety czwórka. Literki kontrolne potwierdzają, że wygranej nie ma. No i na dzisiaj ostatnia e, super siódemka. Przypomnę, że mamy dzisiaj pięć zdrapek, na, nie, sześć zdrapek, trzy już przegrane, trzy przed nami, więc tak, czy będzie tutaj jakaś wygrana? Ósemka, dwójka, trójka, szóstka, czwórka, dziewiątka, no i niestety piątka. Więc tutaj ponownie się nie udało. Cztery zdrapki na kupce z przegranymi, zostały nam tylko dwie. No i my przejdźmy teraz do wielkiej czwórki. Gra numer jeden, tutaj musimy znaleźć wygrywający symbol, którym dzisiaj jest sztucz, który, są sztuczne ognie. Więc tutaj może troszeczkę Was oddalę, żeby było lepiej widać. No i sprawdźmy, czy nam się te sztuczne ognie trafią. Mamy niestety garnek. O, mamy sztuczne ognie, zobaczcie, pięć złotych udało nam się wygrać, więc bardzo fajnie, ta zdrapka już nam się zwróciła. Tutaj jeszcze mamy biedronkę za pięćdziesiąt złotych, no i tort za piętnaście. Ale przed nami jeszcze dwie gry, to znaczy gra druga i bonus. A w drugiej grze musimy znaleźć trzy takie same kwoty, aby wygrać tę kwotę. No i co my tutaj mamy? siedemset pięćdziesiąt złotych. Piątak. U, drugi piątak, więc jest szansa, że w tej zdrapce będziemy mieli dychę wygraną, ale czy nam się to uda? piętnaście złotych. No i dajcie mi, jest, dali mi drugiego piątaka, to znaczy trzeciego, więc um, mamy już drugą wygraną w dzisiejszym odcinku, to znaczy w tej zdrapce nawet w zasadzie. No i mamy tutaj już dyszkę wygraną. Bonus nam jeszcze tutaj pozostał, znajdź czwórkę pod warstwą ścieralną i wygraj przypisaną do niej kwotę. Może jeszcze jedna piątka, może dyszka. Co my tutaj mamy? piętnaście, a tutaj mamy szósteczkę, więc w bonusie się nie udało. Dyszka w wielkiej czwórce wygrana, a my teraz przejdźmy do zdrapki WinGo. Więc tak, lecimy od gry numer jeden. Może Was tutaj przybliżę. O, żeby to było tylko tą planszę widać. No i lecimy. Start mamy O siedemdziesiąt cztery, N trzydzieści osiem, O sześćdziesiąt osiem, G czterdzieści dziewięć, G pięćdziesiąt dwa, W siedem, I szesnaście, I osiemnaście, G pięćdziesiąt, O sześćdziesiąt cztery, N czterdzieści dwa, W jedenaście, W pięć, N trzydzieści dwa. Mi się tutaj jeszcze nigdy nie trafiła, mm, wiecie, żeby mieć pełną linię. Dajcie znać, czy Wam się kiedyś trafiło. I dwadzieścia trzy. Tutaj miałam jedyne wygrane w bonusie. G pięćdziesiąt pięć, I dwadzieścia siedem, W dwa. No i pewnie zaraz będzie stop. No, tak jak mówiłam, tak też się stało. Mamy stop. Na skos nie mamy pionowych linii, też nie mamy poziomych. Też niestety pełnej nie ma, więc w pierwszej planszy się nie udało. Plansza numer dwa. Bo ktoś mi się tu kamera rusza. Lecimy. W czternaście, G czterdzieści dziewięć, I trzydzieści, N trzydzieści jeden, G pięćdziesiąt dziewięć, I dwadzieścia dziewięć, W trzy, I dwadzieścia siedem, O siedemdziesiąt, N czterdzieści dwa, N czterdzieści pięć, no już myślałam, że tutaj mam pełną linię, ale jeszcze czterdzieści jeden nam zostało. I dwadzieścia cztery, O siedemdziesiąt jeden, W pięć, W dwanaście, no i mamy już stop. Więc tutaj troszeczkę mniej tych okienek otwartych. No i wygranej nie ma. Została nam ostatnia szansa, czyli nasz bonus. No i czy będzie tutaj WinGo? Napis win mamy, a czy będzie go? Jest, mamy! Więc już jesteśmy pewni, że drugą wygraną w dzisiejszym odcinku mamy. Przypomnę, że wkład to był piętnaście złotych, e, dziesięć złotych już mamy wygrane. No i czy tutaj będzie więcej niż trzy złote, czy zwróci nam się odcinek, czy będziemy dwa złote na minusie? Sprawdźmy. trzy złote w WinGo udało nam się wygrać, więc kochani, w dniu dzisiejszym w zdrapce Wielkiej Czwórce i WinGo udało nam się wygrać trzynaście złotych. Dzisiejszy wkład to złotych piętnaście, więc jesteśmy tylko dwa złote na minusie, więc można zaliczyć ten odcinek do udanych. To ma jakieś propozycje dotyczące zdrapek albo innych filmików, śmiało niech pisze. A ja tymczasem żegnam się z Wami, życzę wszystkim miłego dnia, do zobaczenia w kolejnym odcinku, pa pa!